Witajcie na kanale. Mam tutaj zdrapeczki od Zajączka, za które bardzo dziękuję. Ehm, dzisiejsza, wczorajsza premiera. E, Wielka Kasa. I tutaj będziemy szukać wygrywających liczb. E, sztabki, wtedy wygrywamy przypisaną do niej kwotę i worka, wtedy mnożymy razy dwa. I zaczniemy sobie od zdrapeczki z numerkiem dwadzieścia trzy i wygrywające liczby dwanaście, pięćdziesiąt cztery, czterdzieści jeden, pięćdziesiąt osiem i dwadzieścia jeden. I nasze liczby trzydzieści sześć, pięćdziesiąt trzy obok, trzydzieści cztery, dwadzieścia trzy, trzynaście obok, trzydzieści dwa, pięćdziesiąt dwa, czterdzieści cztery, osiemnaście, pięćdziesiąt jeden, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia sześć, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści sześć, czternaście, czterdzieści siedem, dwadzieścia siedem, dziewiętnaście i czterdzieści trzy. I ta zdrapeczka jest przegrana. Tutaj mamy kontrolne Z L. I następna z numerkiem pierwszym. I tutaj wygrywające liczby to szesnaście, trzydzieści pięć, jedenaście, dwadzieścia jeden i trzydzieści cztery. I nasze liczby trzydzieści jeden. Następna liczba trzynaście, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia dwa obok, dwadzieścia osiem, trzydzieści siedem, dwanaście obok, pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt sześć, trzydzieści sześć obok, czternaście, pięćdziesiąt pięć, czterdzieści siedem, dwadzieścia trzy, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt siedem, piętnaście obok i ostatnia szansa czterdzieści sześć. I ta zdrapeczka też jest przegrana. Kontrolny tutaj mamy C, C i druga kontrolna C i Z. E, bardzo fajna zdrapeczka. Na pewno jeszcze nieraz na tym kanale się pojawi. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze i widzimy się w następnym filmiku. Cześć!